Kto by pomyślał, że z kilku prostych składników można wyczarować taki bajgiel złocisty, chrupiący i pełen białka. Wszystkie składniki znajdziesz w opisie filmu. Ja zawsze tam zaglądam, wtedy nic mnie nie zaskoczy w trakcie gotowania. Do miski wkładam twaróg i rozgniatam widelcem. Prosta czynność, a daje początek naprawdę wyjątkowemu ciastu. Dodaję mąkę, proszek do pieczenia i sól. Możesz użyć pszennej albo ryżowej, a jeśli chcesz wersję keto, sięgnij po migdałową. Wbijam jajko i zaczynam wyrabiać ciasto. Ręce zajęte, a głowa odpoczywa. Takie małe domowe spa w kuchni. Ciasto lekko się klei i to całkowicie normalne. Z czasem staje się coraz gładsze i przyjemniejsze w dotyku. Posypuję blat mąką, obtaczam ciasto i dzielę je na dwie części. Już na tym etapie widać, że coś pysznego się szykuje. Jeśli lubisz takie proste przepisy, kliknij subskrybuj, a nowe pomysły będą same wpadać do Twojej kuchni. Z każdej części formuję bajgiel. To chwila kreatywności. Każdy wychodzi trochę inny i w tym cały urok. Kiedy pierwszy raz robiłam bajgle, mój maluch uznał, że wyglądają jak pierścionki. Od tamtej pory zawsze tak je nazywa. Układam je w koszyku airfryera lub na blasze z papierem, jeśli wybierasz piekarnik. Efekt w obu przypadkach będzie świetny. Smaruję bajgle roztrzepanym żółtkiem. To mój ulubiony moment. Złocisty kolor pojawia się jakby od czarodziejskiego pędzla. Pamiętam, jak babcia zawsze mówiła, że żółtko to sekret pięknej skórki. I miała rację. Ten błysk po upieczeniu zawsze cieszy oko.
Posypuję sezamem i czarnuszką. Od razu wiem, że zapach po upieczeniu będzie obłędny. W airfryerze piekę je 20 minut w 170 stopniach, w piekarniku około pół godziny, aż staną się rumiane i puszyste. Po upieczeniu daję im chwilę, żeby ostygły. Ten moment, kiedy czekam na pierwszy kęs, zawsze buduje apetyt. Przekrawam i smaruję masłem. U mnie najpierw sałata, potem szynka, kolorowa papryka i soczyste pomidorki. Na wierzch jajko sadzone. Płynne żółtko rozlewa się jak kremowy sos. Domowa uczta z trzech prostych składników i kilku dodatków. I gotowe. Chrupiący z zewnątrz, miękki w środku, pełen białka, a w wersji z mąką migdałową, także idealny dla keto. Dzięki, że gotowałaś dziś ze mną. Zostaw serduszko i subskrybuj. Wtedy żaden przepis Ci nie umknie.